Witajcie kochani na Tarot Esme. Przed nami czytanie dla zodiakalnych koziorożców na sierpień dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Przygotowałam dla Was, drogie koziorożce, talię The Witches Tarot i talię Życie z Aniołami, z której popatrzymy przesłanie anielskie. Proszę moje wyższe ja o prowadzenie zgodnie z najwyższym dobrem dla mnie podczas czytania i proszę, by wasze wyższe ja również Was prowadziły, gdy będziecie oglądać to czytanie w swoim czasie. No i zobaczmy, co dla naszych kochanych koziorożców mają tutaj na sierpień aniołowie. Jakie energie, jakie potencjały pokażą się dla Was. Sierpień dwa tysiące dwudziestego drugiego roku dla koziorożców. Koziorożce, sierpień dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Koziorożce, co dla Was? Przebaczenie, energia przebaczenia. Okej, już patrzymy. No, przychodzi czas, żeby komuś albo sobie przebaczyć. Już patrzymy. Bóg i anioły przebaczenia przynoszą nam teraz bardzo ważny przekaz. Jesteśmy już gotowi i posiadamy moc przebaczenia otwierającą duszy drogę do światła. Przebaczenie jest początkiem nowego życia. Jesteśmy teraz w wyjątkowej chwili naszego życia. To czas przebaczenia. Bóg i anioły otaczają nas błogosławieństwem miłości. Darujmy i przebaczajmy w imię miłości, którą jesteśmy. Przebaczenie to uwolnienie się od negatywnych emocji związanych z osobą, która wyrządziła nam krzywdę. Właśnie teraz możemy dokonać cudu uwolnienia siebie od ciężarów przeszłości. Wypełnijmy siebie uczuciem akceptacji. Już czas na pokój w naszym sercu. Pozwólmy mu odpocząć. Zasługujemy na dobre myśli i uczucia, ponieważ przynoszą nam one równowagę ducha. Jeśli jesteśmy w chwili największego zwątpienia, wiedzmy, że są przy nas kochające i wspierające nas istoty anielskie. Prośmy o dar przebaczenia i przyjmijmy go w naszym sercu. Pozwólmy sobie na promyk słońca, nawet jeśli myślimy, że to jest niemożliwe. Nigdy nie jesteśmy sami w ogrodzie życia, rozejrzyjmy się wokół siebie. Afirmacja na sierpień. Jesteśmy wolni od przeszłości. Wybaczamy z miłością wszystkim, którzy nas skrzywdzili i prosimy o wybaczenie.
No, bardzo jasny przekaz, kochani. Ta, to otwarcie właśnie, to przebaczanie z miłością jest bardzo ważne. Osoby, które potrzebują przejść taki proces wybaczania, warto, żeby zwróciły uwagę na techniki, które są ku temu, na przykład technika radykalnego wybaczania. Na pewno bardzo łatwo można to znaleźć w internecie i nawet samemu sobie przeprowadzić taki proces radykalnego wybaczania. To bardzo, bardzo pomaga. Sama też w swoim życiu nieraz korzystałam z tej techniki i była bardzo, bardzo pomocna. Jak to się mówi, że to niewybaczenie tak naprawdę dźwigamy my, nie ta osoba, której wybaczyć nie potrafimy. A tu przychodzi czas, kiedy to wybaczenie przyjdzie dużo łatwiej, gdzie serce się bardziej otworzy i pomoże puścić jakiś cierń, który od dawna gdzieś tam tkwił. Okej, no dobrze, zobaczymy, w jakim kontekście to się pokaże w czytaniu tarota. Co dla koziorożców? Co dla koziorożców? Jakie energie, jakie potencjały dla Was, drogie koziorożce, na sierpień dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Co dla Was? Koziorożce słoneczne, księżycowe, marsowe, wenusowe, ascendentalne. Koziorożce, sierpień dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Główna energia, czwórka denarów. Mm, tutaj trzeba będzie puścić właśnie to. Okej. Przeszłość, trójka kielichów, przyszłość, król buław. Co Wam będzie pomagać? Dziewięć denarów. Co może przeszkadzać? Trójka denarów. Rezultat, rada cesarzowa. Piękne czytanie macie, kochani. Oj, sześć buław z przełożenia. Kochani, tutaj chodzi głównie o jakąś, jeżeli, jeżeli brać pod uwagę właśnie tą energię przebaczania, to chodzi tutaj o jakąś sytuację, sprawę, która jest dla Was albo jakaś honorowa, bo jest tutaj z przełożenia jest szóstka buław, czyli czyja racja jest, <laughs> jest, jest bardziej prawdziwa, która jest, kto ma rację. No, no. Szóstka buław bardzo często zadaje takie pytanie właśnie, kto ma rację, więc być może to wybaczenie należy komuś, kto kiedyś, bardzo możliwe, te racje na was z jakiegoś powodu wymógł, gdzieś poczuliście się być może pokonani i Jakaś taka, no to oczywiście to może być zawodowo, to może być prywatnie, to są, to jest czytanie ogólne, więc to może być w różnych sferach życia. Ale teraz właśnie w sierpniu będzie szansa troszeczkę się, mam takie wrażenie, odsłonić, puścić to, bo ja tę kartę zazwyczaj widzę w dużo większym pozytywie, a tutaj biorąc pod uwagę kontekst czytania anielskiego, widzę, że to serce, które zasłania ta moneta, ono powinno się po prostu otworzyć. Zobaczcie, tutaj też jest taka moneta, prawda, taki kwiat. To jest, to jest otwarcie tego, to jest szansa na zdjęcie takiego ciężaru, ciężaru, który gdzieś tam dźwigamy z jakiegoś powodu. Więc tu, czy by to były jakieś bardzo dawne żale do kogoś, kto w dzieciństwie może był taką krzywdzącą osobą, czy yy, później, w późniejszym okresie, czy jest to jakaś świeża sprawa, to yy, dobrze by było też zwrócić uwagę, jak ta sytuacja przyczyniła się do zmiany waszych przekonań, do tego, jak postrzegacie innych, czy z tego powodu za bardzo teraz nie jesteście wycofani, prawda? Czy za bardzo się nie chronicie, czy nie za bardzo odgradzacie się od innych, prawda? Więc yy, warto po prostu zwrócić uwagę na to, żeby pewne rzeczy y, w umiejętny sposób puścić, y, żeby więcej też do was mogło przypływać tego dobrobytu, tego szczęścia, tego poczucia spełnienia. I wtedy już nie ma takiej potrzeby rywalizacji na przykład, że kto ma więcej, kto jest lepszy, kto jest mądrzejszy, kto silniejszy. Dlatego, że człowiek jest na tyle dowartościowany, że nie potrzebuje już takiego wartościowania. Kto wygra, kto jest zwycięzcą, nie potrzebuje takiej informacji uzyskiwać. Więc yy, wtedy energia tak jakby sama was prowadzi. W karcie przeszłości jest trójka kielichów, więc może chodzić o jakieś sprawy takie właśnie z osobami, które kiedyś darzyliście bardzo takim dużym zaufaniem i było jakieś przyjemne, przyjemne życie, przyjemna atmosfera i tak dalej, tacy właśnie przyjaciele, więc może to być taka sytuacja, mogą to być też takie różnego rodzaju kolektywy też zawodowe jak najbardziej. Więc no, w zależności od tego, w jakim kierunku tutaj ta sytuacja miała u Was miejsce, w jakiej sferze życia, czy zawodowej, czy prywatnej, ale jest szansa właśnie na to, że w tym miesiącu Dawne sprawy po prostu się oczyszczą, że zdejmiecie z siebie ten pancerz, jakiś, że, że coś dostrzeżecie i energia po prostu pójdzie do przodu. To zdjęcie z siebie właśnie tego, tej blokady tak jakby, prawda, tutaj, tutaj jest zablokowana i dolna czakra, i czakra serca, i pod stopami tutaj, prawda, więc tutaj jest, jest, jest takie, takie poblokowanie. To trzeba tak jakby z, z siebie zdjąć, a po to, żeby ruszyć do przodu. Tutaj w karcie przyszłości pojawia się król buław, a król buław jest takim królem, którego się nie da zatrzymać. On po prostu ma taką charyzmę, taką siłę, taką siłę woli, jest po prostu pionierem. On jest w stanie iść i karczować nawet nowe tereny po to, żeby spełnić swoją wolę. Więc tak samo tutaj u was tak będzie, że wstaniecie i ruszycie do przodu, realizując się lepiej, bo wtedy będziecie po prostu tak, tak jakby lżejsi. Nie będzie już tego ciężaru. To jest bardzo, bardzo dobrze tutaj to się pokazuje. Co wam będzie pomagać? Własna wizja, mówię w sensie takim, że uświadomienie sobie, że pewne rzeczy w pewnym momencie życia trzeba zrobić po to, żeby mieć w końcu święty spokój, komfort życia. Dziewiątka denarów jest kartą, która mówi o tym, że po prostu pewne rzeczy tobie się należą. Między innymi też i sięganie po dobrobyt, po przyjemności życiowe, po komfort, po szczęście i tak dalej, szeroko pojęte, tobie się to po prostu należy i już nie trzeba przed tym się w jakikolwiek sposób bronić. Bo czasami tak jest, że właśnie albo jakieś przekonania nas trzymają, albo na przykład, yy, znaczy przekonania no, chociażby takie, że yy, jak zarabiam więcej, to od razu jestem na widoku, że od razu ludzie to widzą i może się coś złego przyda. Ludzie mają naprawdę tak dużo. Ja często słyszę yy, takie przekonania, że czasami to aż bym nie wymyśliła nawet czegoś takiego. Różni ludzie mają pomysły na to, żeby się ograniczać. A tu już wystarczy. Tutaj właśnie trzeba się otworzyć, żeby, żeby życie da- mogło was obdarzać wszystkim to, co najlepsze. Obdarzyć się tym dobrobytem, prawda? Żeby to po prostu płynęło do was i, i dawało wam szczęście, i dawało też taki spokój ducha, taki wręcz takie poczucie takiego po prostu spełnienia. Więc bardzo, bardzo to tutaj dobrze wygląda. Jeśli chodzi o kartę na pozycji, co może wam przeszkadzać, to trójka denarów, jeśli o tą negatywną taką stronę, może pokazywać właśnie wszelkie takie sytuacje związane z rywalizacją, z niezgodą, To jest też takie, takie właśnie działanie, takie awanturnicze <laughs> trochę. Na to trzeba uważać. Bo w pozytywie trójka denarów, ona właśnie mówi o współpracy, o, o wspólnym tworzeniu, a w negatywie mówi o czymś właśnie odwrotnym. O, o właśnie o tym, żeby wchodzić znowu w taką energię dualną i y, pokazywać, kto jest lepszy, kto ma więcej, czyje zdanie jest ważniejsze, kto jest mądrzejszy i tak dalej. Tu y, tego typu y, działania będą was ściągać w dół z powrotem do takiej postawy. I wtedy znowu będzie powód, żeby komuś przebaczyć i też, żeby wybaczyć sobie, bo czasami też później sami sobie, jak to się mówi, plujemy w brodę, że coś tam powiedzieliśmy albo jakoś się zachowaliśmy. Więc tutaj też na to warto zwrócić uwagę. To jest czas, żeby zdjąć z siebie te niepotrzebne ciężary. I taki paradygmat właśnie myślenia, kto ma rację, kto jest lepszy i że musi być jakiś lepszy. Tutaj każdy z nas powinien być sam dla siebie wyzwaniem, a przede wszystkim wyzwaniem w tym, żeby, żeby czuć się dobrze, żeby sam ze sobą być w porządku, żeby nie musieć sobie niczego wybaczać. To jest tutaj najważniejsze. No i rezultat, rada, cudowna karta cesarzowej. Kochani, to jest piękna energia, to jest yy, dostatek, prawda? To jest kreatywność. Yy, to jest po prostu poczucie bycia obdarzonym wszystkim tego, czego potrzebujemy. Oczywiście dla niektórych yy, to też może być jakaś konkretna osoba, bo karta cesarzowej to może być ktoś spod znaku yy, byka, prawda? Tam, gdzie Wenus panuje. Ale pamiętajcie przede wszystkim to, że jako rezultat jest to karta, która wróży przede wszystkim dobrobyt, szczęście, spełnienie pod każdym względem, czy zdrowia, czy finansowym, czy uczuciowym. Oczywiście pod warunkiem tego, co tutaj wcześniej była mowa. Jako rada to jest karta, która mówi o tym, otwórz się, a będziesz przyciągać właśnie to wszystko. Bo cesarzowa, ona, ona właśnie nie walczy, ona nie wchodzi w szranki, bo ona jest cesarzową. Jej się należy, <laughs> można powiedzieć. Życie jej daje, bo ona to po prostu energetycznie przyciąga poprzez taką postawę. Więc yy, blok- trzeba tutaj tak jakby zdjąć to wszystko, co blokuje, a wtedy jak, jak taka magiczna furtka, wszystko się, yy, otworzą się właśnie te drogi do tego dobrobytu, do szczęścia, do poczucia spełnienia. Yy, no i tego Wam życzę, drogie koziorożce, bo to może być naprawdę bardzo dobry miesiąc, ale jest też praca do wykonania, praca nad sobą, myślę.
Gdzieś takie otworzenie się na coś więcej, wyjście z takiego kołowrotka działania według starych przekonań. Tego Wam życzę, żebyście z tego wyszli i żebyście weszli w energię cesarzowej, która, która jest bardzo, bardzo hojna. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się ciepło. Niech to będzie dla Was cudowny miesiąc i do usłyszenia w kolejnych czytaniach. Pa!